Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie na e, Ezbox nowej edycji. E, tutaj z moim ziomkiem Diabełek i chcę dać donate'a. No. Możesz już dawać tego donate'a, w sensie on nie jest na Discordzie, ale ze mną, bo nie ma jeszcze Mikla. Ale no, niedługo będziemy z nim sobie po prostu na B C gadać. I tutaj on nam chce, da zaraz donate'a. Tylko on no, idzie do Ender Chesta. Widzowie, ogólnie mm, zaraz zobaczymy, co mi da. No to no, zależy mi. Oho, fajny donajcik. Fajny. Dziękuję. Elegancko. Um, idziemy kogoś zabić. Tak do niego napiszemy. A i widzowie, jeszcze mamy tutaj dla was opening. Robię opening. Robię opening. Dobra. Robimy opening. Tutaj leg skrzyneczek. Um, pyk. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Co to się stało? Ja nie mogę, myślałem, że się nagrało, bo tutaj tak było widać to. Osiem epic! Osiem epic! Osiem epic! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Zobaczysz na O C. Ja pierdzielę! Co się tutaj stało? Yy, widzowie! Ja nie wierzę, co się stało. Event strefę? Czy, czekaj chwilę, ile to jest limit? Nie, no dziesięć koksów to nie dziesięć koksów to nie nic X D. No. Ej, mamy tutaj jakiegoś kostka mostka, ale on elegancko tutaj mnie bije. Mm. Mm. No to jest to na trzy. No, ale nie widzę go. Ale elegancko, Francja, to z... Odlatujemy i sobie kupujemy webika. Um, chodź, sianko.
Elegancko ja mam tutaj takiego binda na spawna, bo jak byłem początkującym, to łatwo mi się uciekało przed graczami. I mm, ja sobie tutaj jakiegoś Kunolisa, który wyrwał taką plombę. Ja w ogóle jeszcze nawet nie jestem rozgrzany. Ale, ale plombeczka pokorna. Ja pierdzielę. Ale jak on nie wyrobi tym Kunolisem. Um, napiszemy mu L-kę. A ja jeszcze jakiś tutaj N N. Um. Ojej, mordo, bo jak koksa nie, nie zje. Dobra, ten diabeł to tam pisze jakieś rzeczy. Ja go nie słucham. Tylko biję tego randoma. I muszę wypić stręża. I go zabijamy. Ale kurde, nie mogę go... On ma, on ma lepsze ity. On ma perki jakieś chyba. On musi mieć perki, bo właśnie tak w ogóle na Xboxie jest taki klasyczny box, taki ze starych czasów, gdzie nie było ustawień y, oraz perków i tych innych rzeczy. Czyli taki nostalgiczny. Jest jeszcze box z perkami i tymi innymi rzeczami, który właśnie dzisiaj wystartował. I na pewno będę na nim widzowie grał i wbijał topkę, ale tutaj elegancko widzę, że jakiś typo sobie nie radzi. Ja nie mam zapasówki, co mi będzie mega przeszkadzać. Um, no ale o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Se, set mi pada. Set mi pada. Dobra. Widzę, musiałem sobie zorać, bo mi set prawie padł, a już nie miałem zapasówki. Na spodnie miałem trzydzieści trzy życia. Miałem w bani. Ale mi nie padła. Zdjąłem. Dobra, musimy sobie wziąć tutaj koksy. I tutaj mamy jakiegoś quicka. Kunolis! Kunolis jakiś. To nie ma, ja nie jestem na siłce. A kurde, diabeł, diabeł. Ej, we, ej, Quick nie jest na koksie. Quick, Quicka bym wolał dojechać. Bo go, jak, jak mu hity za parę serc siadają. Dobra, tutaj jakiś Szymanek przyleciał elegancko z klanu. Kunolis tutaj jakiś obrywa potężne obrażenia.
Tylko że on jest na siłce, ja nawet na siłce nie jestem. Na jednym zjadłem, na, nawet na pół. L? Mi pisze? Dobra, ja sobie zoram kupić siłki. Um. Jasiek jakiś, to jest z O T G. O T G w ogóle, no, są dosyć słabi, tak mówiąc. W sensie ja nikogo nie chcę obrazić z tego klanu, ale oni nawet jeden versus jeden nie umieją. Więc no. Więc dobra, ten Kunolis, to ja nawet nie wiem, czy on... Aha, on chciał mnie zbejtować, ale ja nie wiem, czy on jest świadomy, z kim się bije. Tylko że on jest na stręczu, więc by warto mu było zbić totem. Dlatego będę się z nim bił do końca. Jest. Dobrze. On nie ma totemu? Dobra, dostał. Tylko że mi za... On chyba... No, ja będę z nim grał na seta, bo mu już szybciej set padnie. Bo on ma... Y, no. Nie będę mu niestety nie mogę mu pomóc. Bo sam zara... Bo sam jestem w kijowej sytuacji. Sam mam sytuację zabicia gracza. Dlatego nie będę mu pomagał. Ym. Aha, on ma zapasówkę. On ma zapasówkę. Ale on, on nic nie umie. On nic nie umie tym Kunolisem. Jakbym, jakbym miał koksy, to bym go nakopał, tak szczerze. No, oj, no właśnie. Gdzie się... I bania mi by prawie padła, ale ja już ją zdjąłem. Zorałem bez bani. O, ja pierdzielę. Widzowie, na Xboxie jest naprawdę niebezpiecznie, z tego co widzę. O. Sześć użyć. Zdjąłem. Ja, nie, ja nie mogę, on jeszcze będzie hancił. Ym... Ja nie mogę, widzowie. Ja siłek nie kupiłem i właśnie bez siłek się na tym serwie nie da praktycznie nikogo zabić, bo sobie, bo sobie będą wyrabiać na chillku. Dlatego siłki tutaj bardzo trzeba dużo ich mieć. Um, um. Ja akurat no, uciekłem takim sposobem, ponieważ już mi połowa serwera tak zorała kiedyś. Takim błędem. Ale no niestety no. To jest prawie siano. Jakiś Alex mi tutaj pisze, że jest. Ale ja nie mogę, no co tu się dzieje?
Demonka jakiegoś będę lał. Po kasku, który ma nie wiadomo ile H P. Nie wiem. Dobra, widzowie, nie uda nam się nikogo zabić, bo nie, nie miałem siłki, ja tak to bym tego Kunoliścia może zabił. Better Axa. Ja nie mogę, widzowie, ale zadyma na Xboxie. O Quicka spróbuję zabić. On jest takim eziaczkiem troszkę. No, podorałem trochę tego Quicka. Na jednym H P mi zorał. Może w locie go zabijemy. Nie, bo mi fajerwerki użył. Elegancja, Francja tego Better Appsa. Se. Laga ma, laga ma, widzowie. Laga ma. Czyżby to nasza nadzieja? Zabiłem! Widzowie, zabiłem jakiegoś gracza, ale nie mam miecza! Nie mam miecza! Ja pierdzielę! Nie mam miecza, widzowie. Nie mam miecza. Kurde. Ale ja sobie to klipuję zara. Ym, ym, dobra, widzowie. To by było na tyle z tego filmu. Zabiliśmy jedną osobę. To, y, więc zapraszam was na serwer ezbox kropka p l. No i siema!